Siemano widzowie, dzisiaj pierwsza część kolejnego challenge'u. Już wreszcie zrobiliśmy challenge z Kenjim, ale teraz nadchodzi challenge, tak wybrałem, że z Dynamike'iem. I planuję, chociaż wątpię, że tak będzie, wbić Dynamike'a na sześćset pięćdziesiąt pucharków. Będzie to miało pewnie z pięć części, znając życie. Ale miejmy nadzieję, że nam się uda. Będziemy głównie grać na trybach typu napad, gorąca strefa i tak dalej. Boże, ja na, ja na Dynamike'u tak dawno nie grałem, że to się, to się palec nie mieści. Ja już, widzowie, serio tak dawno nie wbijałem. W ogóle nie, nie grałem tak dawno na Dynamike'u, że hej. Dobrze, leży. Podjazd. Dobra, to, to nie był dobry pod... To był dobry pod... Dobry czy niedobry? Zgiń. Hop. Au, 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 au. Git, Brock. Brock, Brock, pomóż. To ja może... Ja tobie muszę. Dobra, ja po to pójdę, Brock. Brock. No, czekaj, czekaj, uciekaj. Uciekaj. Dobra. Brock, kam się. Jeszcze zgaczę. Brock. Eee, dobra. Nawet nie wiem, zrobię już w powietrzu. Dobra, to zagraj ponownie. Uff, to będzie długo trwać, widzowie, z czego, że runda Gengraba trwa około dwie minuty. Ale tak to... Sorry, jak słychać dźwięki w tle, ale tak musi niestety być. Już tak się dawno nie daj najumpowało. To jest aż smutne. To i smutne jest jeszcze bardziej to, że za chwilę mnie... Nieważne, że tutaj była Biedronka, widzowie. Tam nic nie było.
Głupi ośmiobitowiec. No, bitów to on nie ma. Larwa. Ja, ja kiedyś z chłopakami mówiliśmy na tego zadymiarza larwa i lorwa i dlatego... Dlatego już z przyzwyczajenia mówię tak. Larwa. Larwa chodź, larwa zgiń. Larwa zgiń. Brock, nie daj się zabić i weź też gemy. I nie zgiń. O mój Boże, wykrakałem. eight bit jest taki wolny, że jeszcze nie zdążę ulta. Dobra, jeszcze nie jest tak bardzo tragicznie. Rzucam tego ulta. Są mega poobijani. Ten padł. Ten padł. Padł? Nie padł. Kurczę. O kurde. Nie zdążyłem się wyszukić. Ja myślałem, że na niego idzie. O kurde. Nie za, nie za fajnie. Brock, zabij go. Brock, nie. Zastopowałem go. Meg, zabij go! Zabij! Zabij! Zabij go! Zabij tego. Nie! To nie wystarczy! O Boże. Kurde. No dobra, to pewnie będzie wygrana, przegrana, wygrana, przegrana. Ale no nic. Kiedyś się uda. Hmm. Dobra, ja może, może tym razem będę używać części tego gadżetu. To, ten, to jest klon. Coletta. Leon, widzę cię. Leon, widzę cię. A zaraz cię nie będę widział, jak cię zabiję. O Boże. Oni zużyłem ulta, widzowie. Dobra, dostają lekki damage. Ale to, to dobra, trochę klacz z tym. Będę musiał zrobić tak zwany szybki gadżet. Ale coś mi chyba... Coś mi szybko nie wyszło. Dobra, nie mam zbyt dużo. Colette leży. Ja też leżę. Podjazd oczywiście znowu, żeby zginąć. Ja wolę, ja wolę grać takimi postaciami, nie wiem, na blisko. Ja, ja throwerami nienawidzę grać. Chodź tu. Chodź tu. Nie. Zgiń, zgiń, zgiń. Jestem za głupi na to. Jestem na to.
Widzowie. Jest! Comeback! Zgiń. Osłonię ich. Nie, nie chcę tego brać. Brock, wiesz co. Bierz to. Giń. Koletka zginie. Dobrze. Masz co wziąć, Brock. Bruk, Brock. Haha. Dobra, kom comebackowy trochę ten win, ale jest. Jest win, jest win, tak jakby, nie? Hmm. No aż to zagraję ponownie, czy będę tak czekać? No dobra, dało. Tyle dobrego. Colt, Maisie i Jessie. A u nas jest Edgar, który próbuje udawać kozaka, ale chyba mu nie wychodzi. O, Łukasz to jakiś Polak. Wre- wreszcie jakiś Polak jest. Nie wierzę w to. Dobra, Edgar wreszcie coś zrobił. No skoczył, no skoczył. Już tyły. Mózgowa Jessie trochę, ale... Dobra, leż. Czemu oni się dali zabić jednym? Może mam jakieś takie przeczucie. No chodź, Łukasz. Au. Au. Auka. Chwila kampienia. Z gadżetem w ręce. Proszę. A mój Boże. Maisie, nie stój. Dobra, nie wiem, wrzucę im tego. Zrobię, zrobię cokolwiek. Eee, zostaw mnie. Dzięki, dzięki. Zgiń. Plus jeden. A, chciałem jeszcze plus jedną statystykę. No, chodzi, bo każdy dał zagraj ponownie magicznie. Wow. Hmm, Nita, czak, czak. O nie, czak, czak. Ci co oglądali odcinek tamten, to w sumie nie wiem, po prostu mówiliśmy na czaka, czak, czak. I, i to w sumie tyle, więc. Nie, nie w tą stronę. Poleciało, co myślałem, że poleci. Jej. Dobra. Ten Edgar gdzie jest? Bo...
Ja jestem taki do dupy na Dynamite'u, że to się w pale nie mieści. Nie wiem, po co taki challenge sobie wymyśliłem. Tutaj ktoś był, czy nie? Nie, dobra mi się. Czak, czak, zostaw mnie. Huck, huck. Zrobimy pułapkę ze tym gadżetem tutaj po prostu. Aha, wiedziałem, że to kiedyś zadziała. Wie... Wiedziałem, że nawet najprostsze pułapki mogą być dobre. U, o kurde, głupi czak, głupi czak, czak. Głupi trochę ten czak, czak. Huck, huck. Bierzcie to gemy. Edgar, bierz to. Edgar, bierz to! No to dół. No to super to miałeś, nie? Weź to, Maisie. I czekaj. Stan gadżet. Stan gadżet! Ech, dobra, Edgar to jest. Jump scare. Nie. Jest, dobrze. Dobrze. No, jakoś można wygrywać. Wreszcie. Passa zwycięska. Już dawno jej nie widziałem. Clancy, Edgar i Stu, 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 Stu. Ale dobra, mamy Bulla. Też nie wiem kto... Czemu ktoś wziął Bulla? Jaki Bull? Czemu jego gadżet... Gdzieś Bullowi gadżety zmienili, czy co? Bo ja... Ja się za bardzo nie znam. Bull nie miał wszystkim gadżetu do leczenia i gadżetu, żeby się zatrzymywać w ulcie? No, skocz na mnie. Skocz na mnie. Mózg. Mózg! Daj na jump ratuję już trochę. Nie wiem, z czym mnie miało ratować. No comment. No skocz na mnie. Nie, jeszcze nie raz. Dobra, i tak cię zabiję. I tak ja cię zabiję, i tak ja cię zabiję. Dobra, Stu też tam do... Nie dobiłem, tylko oni dobili, a ja obiłem. Nie dobiłem. Uciekajcie, uciekajcie. Gdzie ja w ogóle jestem? Nie. To, Dostał, dostał. Zostawcie! Ich! Giń. Dobra, Edgar, zbombardowałem ci tam wszystkich. Nie idź po tego gema. Nie idź tam do nich. Edgar, gdzie ty jesteś? Wracaj. Ochrona! Zginę od Burn. Burn damage. Edgar, idź! To jest... Nie, mózgowy ten Edgar jest. Mózgowy! Ja wezmę te gemy. Ja wezmę te gemy. Ja wezmę te gemy i mnie... Ale z was... Ja się skampię na końcu mapy i tyle. Nawet nie skampię, no. Ja będę na końcu mapy. Więc stun gadżet sam pod siebie. No i to się nazywa dobry win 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 win. trzydziesta piąta ranga. O Boże, jeszcze sto pięćdziesiąt pucharków ponad. Jest, jest szansa, że jeszcze dzisiaj wleci drugi short. Jak montażysta da radę coś załatwić szybciej. Może mu się uda. A jak nie, to najwyżej będzie o dwudziestej trzeciej short. Piperka, zostaw mnie. Proszę o zostawienie biednego Dynamike'a. O nie. Dyna versus Dyna. Dobrze, Czak Czak jest przynajmniej Sigma Czak Czak. Nie! Sigma Czak Czak, uważaj. Tacy ludzie są niebezpieczni. Au. Au. Nie wiem, czy to tak ładnie dobrze zrobiło, ale też sobie wezmę stun gadżet. Ech. Może nie jestem z nim najlepszy. Tak, na pewno nie, no jestem z nim dobry. Me. Po co ja zatajmowałem? Dobra, potem no. Jest git, wyszło na dobrze, tak, tak, wiem. Czekajcie! Dan, Dyna zginie. Porzucił. Nie! Zginie. Nie! Nie! Proszę, przeżyj kto. Przeżyjcie, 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 przeżyjcie. Tam gadżet. Nawet nie... Dobra. Clutch moment. Jest git. Jest super. pięćset pucharków. Teraz dokładnie sto czterdzieści pięć pucharków, żeby challenge się zakończył.
Pewnie jeszcze z, ze cztery części będą raczej. Raczej na pewno. Chyba że będziemy wszystkie gry winować, to nie wiem, może trzy, cztery. To nie będzie takie łatwe jak z Kenjim, że są trzy części. Tutaj pewnie będzie cztery mini, cztery, pięć życie. Jak, jak będzie bardzo dobrze, to może będzie pięć. To będzie może trzy. Au. Bardzo dużo napierają, mam wrażenie. I zaraz przez to napieranie raczej... No dobra. Dadaryl! Dadaryl! Nie! Trochę ich oddalę po prostu od siebie. Już nie, niech idą. Zostawcie mnie. Dobra, obi... Obi... Dobra. Ultlu mnie dobija trochę bardzo. Nie, po się w tą stronę. Nie, Czak Czak zginął. O no. O no. No, no, no. No. Nie. Nie możemy tego przegrać. Idź. Nie wiem. Strzelaj. Rób cokolwiek. Nie. Daryl. Przepełzaj się tam. Zabij go. Zabij go. No to super go zabiliśmy. Super go zabiliśmy. No to pasta skończona. Eee, Barley. O nie, Mortis. No to, no to super. Super, duper źle. Mm, Dobra, trzeba zrobić taktykę. Stan gadżet. Nie założyłem na tego Mortisa. On pewnie... Tak, Mortis, w ogóle nie wiem, że tu jesteś. Dobra, może i cię nie ma. Mortis, wiem, że tam jesteś. I wiem, że mogę was zabić. Aha, Barley. Zginiesz marnie. Nie zginiesz może. No chodź. Giń. No dobra, to ta akcja wyszła całkiem spoko. Nie, Barley. Marley, Barley, Barley. Marley, Barley. Kurde, Mar Marley, Barley. Au, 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 au. Au. No i pod... Chciałem powiedzieć, że pomysł zautajmowałem, ale, ale jednak git to wyszło. Dobra. Chciałem powiedzieć, że jesteśmy na plusie, ale już jesteśmy na równi. No teraz już nie.
Stan gadżet. Nie wyczułem stana. Au, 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 au. Nie. Barley uciekł. To nie był Barley, to był... Muszę go trafić. O! Zgiń! Trucizna go dojechała. Czekaj. Ja. Ja uciekaj. Uciekaj. Zgiń! Jest! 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 Nie. Mortis. Zostaw mnie. Stan gadżet! Ha, ha, ha! Uff, to był taki ostatni gadżet. Nie wiem, czy by mnie tak szczerze zabił, ale możliwe, że tak i możliwe, że nie, ale wolałem się zabezpieczyć. Hmm, hmm, hmm. No już całkiem sporo tych pucharków wbiliśmy. Hmm. Edgar, Pam i Ems. Hmm, hmm, hmm. O nie. Nie trafiłem żadnym tym. No i widzowie. Dobra, jest, ja jestem jakiś specjalny. Jak ja tego, jak ja tego nie trafiłem? A, dobra, raz trafiłem jedną rzecz. Wow. Wow. Wow, za chwilę zginę pewnie. Czemu ten osiem bit się nie ruszy? Znaczy już się ruszę, ja mniej robię niż on. Nie, nie, już jest. Dobra, ta Lily tutaj kieruje śmiercią. Żartuję, ja zabiję tego Edgara. Zginie. Znaczy, nie, nie, nawet nie trafiłem, ale... Idź. Nie chcę ty. Edgar. Amen. Odsuń się ode mnie. <laughs> Ech. To było... To, to, to było ryzykowne. To też. Nie tu! Auto aim! Auto aim jest głupi! Auto aim jest głupi! Dobra, ale osiem bit jest... osiem bit jest jeszcze głupszy. Jak on go... Czemu on go nie zabił? Czemu on go nie zabił? Musimy cię zesta... Zgiń! Zgiń! No zgiń! Jak? Nie, dobra, widzowie... Yy... Nie, ja, ja, ja... Yy, ja, widzowie, na dzisiaj kończę. Ko- koniec części pierwszej.